Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
To jest podsumowanie najważniejszych tematów z naszych wiadomości. Joanna Mielimonka, zapraszam. O tym mówiliśmy w poniedziałek. Dzieci w wieku szkolnym będą przyjmowane do rybnickich placówek. Dotyczy to uczniów między siódmym a osiemnastym rokiem życia. Brak znajomości języka polskiego nie jest przeszkodą w przyjęciu do szkół, zapewniają urzędnicy. Prowadzone będą dodatkowe zajęcia z języka polskiego, ale też zajęcia wyrównawcze z konkretnych przedmiotów.
Planujemy przygotowanie klas przygotowawczych w dwóch placówkach. W szkole podstawowej z oddziałami Mistrzostwa Sportowego numer dziewięć przy ulicy Cmentarnej i w piątym Liceum Ogólnokształcącym w zespole szkół numer trzy przy ulicy Orzepowickiej. Klasa przygotowawcza będzie nastawiona na zajęcia opiekuńczo-wychowawcze z głównym nastawieniem na naukę języka polskiego i adaptację w nowym środowisku. Myślę, że to może bardzo pomóc dzieciom, które znalazły się w niezwykle trudnej sytuacji, by zaczęły funkcjonować w swoim środowisku. Oddziały przygotowawcze będą miały duży zakres wsparcia w nauce, także pomoc psychologiczną i pedagogiczną.
Mówi Agnieszka Skupień, rzeczniczka rybnickiego magistratu, która apeluje równocześnie do mieszkańców goszczących Ukraińców o pomoc w zgłoszeniu dzieci do szkół i przedszkoli.
Jeżeli gościcie Państwo u siebie rodziny, które mają dzieci szkolne czy przedszkolne, należy zgłosić się do tak zwanej szkoły obwodowej. Tam przynieść dostępne tym rodzinom dokumenty. Bardzo Państwa też prosimy o pomoc w tym, żeby te osoby mogły trafić do tych szkół. Być może możecie Państwo je dowieść na miejsce, by wypełnić wszystkie formalności i poszczególne szkoły będą się kontaktowały z rodzinami tych osób, czy też opiekunami polskimi, by już zacząć naukę w tych szkołach.
Podobnie jest z opieką przedszkolną. Tu warto sprawdzić, gdzie są wolne miejsca. Takich informacji udziela Wydział Edukacji Urzędu Miasta w Rybniku. Zatańczyli dla Ukrainy w weekend w trzech miastach naszego regionu, Rybniku, Wodzisławiu i Jastrzębiu, odbyła się akcja pod nazwą Zatańcz dla Ukrainy, Dance for Ukraine. Wszystko z inicjatywy Polskiej Federacji Tańca. Organizatorzy zaprosili chętnych na warsztaty tańca. Wzięło w nich udział wiele osób, mówi Izabela Baska-Kaczmarczyk ze studia tańca Vivero z Rybnika.
Jesteśmy tancerzami, choreografami, każdy pomaga jak może, a tu przy okazji możemy pomóc mieszkańcom Ukrainy. Ustaliliśmy minimalną kwotę dwadzieścia pięć złotych, można było wpłacić więcej oczywiście i to obligowało do uczestnictwa w dowolnej ilości zajęć. Odbiór był dość duży, my ogarnialiśmy, że tak powiem, trzy miejscówki, bo i Rybnik, i Wodzisław, i Jastrzębie. Przyjechały do nas dziewczyny właśnie z Wodzisławia, z Jastrzębia, przyjechała Magda z Oświęcimia, ze Szkoły Tańca Milenium, więc tak się podzieliliśmy tymi szkołami, więc młodzież i dorośli, bo mieliśmy dużo dorosłych osób, mogli zobaczyć zupełnie nowych instruktorów, poznać nowe style.
W warsztatach tanecznych wzięły udział między innymi Marta i Martyna.
Chcemy pomóc wszystkim potrzebującym w Ukrainie i przeznaczamy pieniądze, wszystkie z warsztatów, właśnie potrzebującym.
Fajny pomysł? Pomoc w ten sposób?
Tak, bo kochamy to robić i wydaje mi się, że przez takie coś możemy pomóc osobom, które potrzebują tego, a my się dobrze przy tym bawimy.
Jak wyglądają warsztaty?
No, mamy choreografów z różnych szkół tańca, z Rybnika i okolic. Bardzo fajnie.
Od rana cały czas są bloki na dwóch salach równocześnie z różnymi trenerami, nie tylko z Rybnika tutaj, tylko też z Wodzisławia, Jastrzębia i różne style są, więc dla każdego coś się znajdzie.
Po podsumowaniu akcji organizatorzy mają zdecydować, do jakiej fundacji zajmującej się pomocą Ukraińcom trafią pieniądze. Osoby prywatne, stowarzyszenia i organizacje przygotowują miejsca dla uchodźców. Tak jest między innymi w Pszowie, gdzie O S P użyczyło świetlicy, dzięki czemu dwadzieścia osób będzie mogło tutaj znaleźć schronienie. Jak mówią samorządowcy, dni, a może i godziny, nie wiadomo kiedy w tych miejscach pojawią się rodziny z Ukrainy. W Jejkowicach przygotowano pięćdziesiąt łóżek. To jedna duża sala sportowa przy zespole szkół, ale uciekając przed wojną liczy się bezpieczeństwo, a nie luksusy. Mimo to, jak zapewnia wójt gminy Marek Bąk, samorząd robi wszystko, żeby te warunki były jak najlepsze.
Znaczy jesteśmy cały czas w kontakcie z starostwem powiatowym. Dostaliśmy już taki sygnał, że mamy przygotować te nasze punkty przyjęcia uchodźców. Jesteśmy przygotowani na przyjęcie pięćdziesięciu osób. To miejsce jest właśnie na hali gimnastycznej. Też robimy wszystko, żeby, żeby te warunki tam były jak najlepsze, więc węzeł sanitarny jest bardzo rozbudowany. Oddajemy też tam do dyspozycji kuchnię tym naszym gościom. Stworzyliśmy nawet taki, taką świetlicę dla najmłodszych uchodźców, gdzie mogą jakoś przynajmniej doznać jakiejś namiastki normalności. Są tam zabawki, telewizor, e, jakieś kolorowe foteliki, więc staramy się, żeby były to jak najbardziej godne warunki i przypominające przynajmniej w jakimś minimalnym stopniu normalność. Dostaliśmy taką informację, że to mogą być faktycznie godziny, maksymalnie kilka dni, gdzie otrzymamy gości.
W Jejkowicach uruchomiono dwa sklepy, to miejsca, gdzie za darmo Ukraińcy mogą wziąć ubrania, koce, pościel, a także żywność. Odzież można odbierać w bibliotece, jedzenie w szkole. Milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych ze zbiórek na pomoc Ukrainie. Akcję podsumował Caritas Katowice. To efekt zbiórek do puszek przeprowadzonych w ostatnią niedzielę lutego i środę popielcową w parafiach archidiecezji. Pomagamy od samego początku, mówi ksiądz Tomasz Wojtal, rzecznik archidiecezji katowickiej.
W naszych domach rekolekcyjnych, domach zgromadzeń zakonnych, ośrodkach Caritasu, w seminarium duchownym, a także w innych strukturach diecezjalnych znalazło już schronienie kilkaset osób. W pomoc włączają się także parafie archidiecezji. Ksiądz arcybiskup Wiktor Skworc zachęca, aby proboszczowie udostępniali także struktury parafialne. Aktualnie Caritas koordynuje także zgłoszenia od osób prywatnych, które mają możliwości i chcą przyjąć Ukraińców do swoich domów. Dotychczas udało się zarejestrować około stu takich miejsc, co daje możliwość zakwaterowania czterystu osób. Rozlokowaniem konkretnych osób przybywających z Ukrainy będzie zajmował się Urząd Wojewódzki, z którym Archidiecezja Katowicka, Caritas współpracują od samego początku.
Caritas prowadzi też magazyny żywności i innych niezbędnych produktów, które wydawane są uchodźcom. Przyjmuje produkty o długim terminie przydatności, a także artykuły chemiczne i higieniczne. Taki magazyn tworzony jest w Rybniku przy ulicy Żorskiej w hali po dawnym supermarkecie. Potrzeba wolontariuszy. Praca jest od dziewiątej do osiemnastej codziennie, ale można przyjść pomóc przez kilka godzin na tyle, na ile ma się możliwości. To apel między innymi do młodzieży, harcerzy, emerytów i wszystkich ludzi dobrej woli.
Coraz drożej na stacjach paliw za olej napędowy i benzynę płacimy ceny, jakich dawno kierowcy nie widzieli. Niedługo przesiądziemy się na rowery, mówili naszemu reporterowi kierowcy pytani o rosnące ceny na stacjach.
Dzień dobry, Radio dziewięćdziesiąt. Do pełna?
Nie, dzisiaj nie.
Za ile?
dwieście pięćdziesiąt.
Ile pan zapłaci?
Zaraz się dowiemy. Ile litrów wejdzie? Nie, niecałe czterdzieści, nawet nie, trzydzieści pięć.
I co pan myśli o tym wszystkim?
Lepsze drogie paliwo niż czołgi.
Jeździ pan mniej?
Czekam na lepszą pogodę, żeby rower wyciągnąć.
Co pan myśli o tych cenach paliwa?
Zdecydowanie za duże. To jest grubo za dużo. Staram się mniej jeździć, nawet wczoraj przeczyściłem rower z piwnicy, no bo nie wiem, czy zaraz będzie mnie stać na paliwo.
Co dalej? No to niech robią co, żeby było lepiej. Dojdzie do ośmiu. Tak mówią wszyscy eksperci, więc zobaczymy, co z tego wyniknie.
Mniej pan jeździ?
Nie. Nie, bo jeżdżę tyle, ile potrzebuję. Ja...
No nie wiem, co dalej.
Jeździć trzeba.
No oczywiście.
Mniej?
Ja mam gaz założony, to tyle mam lepiej, nie?
Dla mnie to jest obłęd. Straszne są ceny paliwa.
To chyba niedługo na rowery się przesiądziemy.
Chyba tak, to chyba będzie najmądrzejszy. No ale wiadomo, jak się jedzie daleko, to trzeba jechać jakimś innym środkiem lokomocji, nie rowerem. Ale to, co przechodzi po prostu w tej chwili stacja, to coś strasznego. Ciężko, bardzo ciężko.
Tymczasem w poniedziałek koncerny paliwowe zapowiedziały spadek cen o dwadzieścia trzydzieści groszy. I to najważniejsze tematy, jakie pojawiły się na naszej antenie w poniedziałek. Joanna Mielimonka, do usłyszenia.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.